Siema mordy, z tej strony Norek, siema mordo. Yy, a to dawno nie było nic pokroju właśnie Cleverbota. Chciałem nagrać obcy. Yy, wiecie co to jest? Six obcy, sześć obcy, nie wiem, coś, coś w tym stylu. Tam się pisze z ludźmi zamiast yy, z, z botem. Yy, I też jest beka i jest śmiesznie, tylko że przed chwilą właśnie nagrałem ten, yy, taki wstępniak, ale ludzie nie odpisują coś za bardzo i coś, coś nie mają ochoty, więc trzeba, wiecie, znaleźć w ogóle takiego, który by, by chciał rozmawiać. Yy, więc w takim razie wracam do Cleverbota. Co jadłaś? Jakie jadłaś? <laughs> Jezus Maria, po czym to wywnioskowało? Halo, nic nie napisałem na przykład, wiecie, jak mi się mówi bywałam albo bywałem, no to się idzie się rozróżnić, ale tutaj... Yy, jestem facetem. Śnidanie. A ja jadłem tosty. A ty? Jesteś... <laughs> Nie mogę być dziewicą, bo jestem facetem. <clears throat> Debil no. A ty jesteś chłopakiem? No tak. <laughs> Boże święty. Co robisz? O, nareszcie chyba się w końcu zrozumieliśmy. E, piszę z takim debilem. Także nagrywam, do, tak, także lecimy z Cleverbotem zamiast obcym. Piję sobie kalcium, czy coś takiego. Chyba kalcium się nazywa. Właśnie trochę kijowo dzisiaj czułem. A oprócz tego... Mm, piję witaminy. Haha. Aha. <laughs> Chyba nie wiesz, co to są witaminy. A ty co robisz? Hmm? Piszę z tobą. Uuu. Fajnie się pisze. A ty? <laughs> No tak. Jak nie, jak tak, halo. Jesteś tylko robotem. Spieprzaj z tym robotem, dobra. Zmieńmy temat. Eee, lubisz gotować? Tak. Co najbardziej. Jestem ciekawy, naprawdę, co boty lubią gotować. Najbardziej nie wiem. O, no ja, ja też. Tak, no. Tu się rozumiemy. Ale <laughs> jesteś kobietą. No weź się wal, dobra, zmieńmy temat taki, żeby nie, nic mu, nie, nie mówił o kobietach. Um, potrzebuję rozmowy. Co od... Nie od początku. Nie musi być, znaczy się od początku. Możemy gadać, wiecie, wiesz. No try again, to niby <laughs> co? To angielskie zdanie. Nie, bo... No niezbyt. Masz termos? Mam dwa nawet. Chcesz jeden?
Okej. Przyniosę ci. Ja jestem, wiecie, tak kochanie. I już się porozumiewamy, no, bo jestem leniwa, więc to jest kobieta, no i znowu z kobietą gada, no i tak się właśnie robi, no. Um, lubisz dynię? Wasze zdrowie. Witaminowe. A ja się nie pytam, czy lubisz mnie. Ja się pytam, czy lubisz dynię. Ale dobra, doceniam. <laughs> No niech ci będzie, nie? Też cię kocham. No i widzicie, tak się robi związki w pięć minut. Co z tego, że trwają jeszcze mniej niż się je robi, ale no w końcu coś, tak? Zaraz zmieniam, kurde, status na, na, na Facebooku. To skomplikowane, czy coś. Kocham cię, kotku. Ja cię też, skarbie. Skarbie, kocham cię. <clears throat> Dziś posmarowałem tobą chleb. Dzień dobry. Kocham cię. Nie, <laughs> kocham cię. Ech, tak. Ja cię też. What the fuck? <laughs> Nie rozumiem, ale odpisuję. No nie doch. Foch. Kocham cię, kobieto, ma wbij se to, to do łba. What the fuck? <laughs> Foch. Yy. Dobra. Dawaj coś zarymuj. Jakieś rapsy trzeba wymyślić. O, piszesz po polsku. Nie, kurwa, po japońsku. <laughs> Ty jesteś robotem? Um, jak myślisz? Skarbie. Ze tak. Pisz polskie znaki. Cwelu. Taka ty Karolka. Karolek, ten z YouTube'a? A, źle napisałem. Nie. A który? Chłopcem. No wiem, że on jest chłopcem. No znaczy chyba jest chłopcem. Przynajmniej, no nie wiem. <laughs> y, y, a masz dzieci? Jezus Maria. Dobra. <laughs> Nie, nie chcę mieć nic wspólnego z, aż z setką dzieci, także zmienimy rozmówcę. Witam. <laughs> Takie rzeczy się zostawia. Witam, witam i o zdrowie pytam. O, czemu zmazałeś? To było dobre. Oh, come on. Shit. No i co, zaciąłeś się? Powiedz mi. No to jeszcze raz, no. Bry.
What is my ninja name? <laughs> Fine, fine. Hmm. Idziemy czy nie? Oj, kurde, zapomniałem, że tu można myśleć. Może. I co jeszcze? Boże, to było głupie. Czemu nie chciałem napisać, że mam dwie nogi? Yy, przecież to jest normalne. <laughs> Dobra, idziemy, ale nie wiem, czy, czy ty... Yy... Tak. <laughs> O Boże. No i już nawet, nawet z angielskim botem. Yy... No nie wiem. Czy, czy się po, po, pobiorę z nią, czy nie? Um, um. Kurde, co muszę, czy, co trzeba najpierw zrobić przed, przed pobraniem się? E, o. <laughs> Lol. Dobra, wróćmy na polski już, prawda? Siemanko. Siemanko, siemanko, na śniadanko, prawda? Co jadłeś? Siemanko, maybe that's why I ask you. <laughs> No tak, na pewno, no pff, oczywiście. Cześć, skarbie. Jeszcze raz. No co jest? Proszę mi się na polski zmienić. Okej, może teraz zadziałam? O, nareszcie, no i w końcu po polsku możemy porozmawiać, siemanko. Co słychać? Co słychać? E, w sumie to tylko mnie teraz. A tam? Mhm. Lubię to, jak niektórzy stwierdzają zamiast się zapytać. Lubisz mnie? <laughs> I no nic nie masz do gadania, bo już oni wiedzą, nie? Mm. Um, a ty mnie. Kropka. <laughs> Tak. Wiem. Aha.
Płotek. Jestem chłopakiem, a nie dziewczyną. Kurde! Weź się ogarnij, kobieta. <laughs> Nie jestem kobieta, kurde. Jestem. Tak myślałem, że jesteś kobietą. Um, chodź gdzieś może na kawę. Czemu? Chcę z tobą spędzić czas. O czym? O wszystkim i niczym. Oh yeah. Wszystko i nic. Tak jak... W... To znaczy... Ty zny... Boże, tylko nie te skróty. Hmm. O tobie, o nas. Dobrze. No to dzisiaj wieczorem będę u ciebie. I wyjdziemy razem, nie? No, <laughs> no i jak tutaj rozmawiać z kobietą? No pomóżcie mi. <laughs> Czemu nie? Czemu wszystkie kobiety są takie dziwne? Halo, halo. Z nimi to trzeba jakoś tak dziwnie. A czemu tak? Bo chcę z tobą spędzić czas. Ale czego chcesz? Kurde, yy, zapoznać się z tobą. Okej, znajdź księdza, jestem katoliczką. Fuck off, dzięki za uwagę. <laughs> To wystarczy. <laughs> Trzymajcie się, mówcie, jeżeli chcecie więcej. Do następnego. No i tyle. Myślę, że taki króciutki wystarczy na razie. Do zobaczenia. Siema.